Reklama.
Nie uwierzysz, Zuza, co teraz w T-Mobile mają. Jak kupujesz smartfona za złotówkę, to ci tablet dodają.
Jakiś taki mały ten tablet.
To smartfon jest.
A, jak tak, to spoko. Fajny.
O tym się mówi. Doskonały Samsung Galaxy S trzy Mini i tablet za złotówkę na start z opłatą miesięczną siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Bo lepiej mieć więcej.
T-Mobile. Sieć największych możliwości.
W ekskluzywnym spa w sekrecie zastąpiliśmy produkty do włosów spa nowym Pantene od nowa nawilżenia. Co usłyszeliśmy? Moje włosy są nawilżone i wyglądają tak zdrowo. W rzeczywistości użyliśmy nowego Pantene od nowa nawilżenia. Pantene? Wow! Moje włosy są zadbane i nawilżone. Nowy Pantene od nowa nawilżenia.
Po umyciu i odżywieniu używam nowego musu głęboko nawilżającego. Formuła lekkiej pianki utrzymuje nawilżenie przez dwadzieścia cztery godziny. Pantene. Włosy tak zdrowe, że aż lśnią.
Bo widzisz, synu, ty już właściwie nie jesteś dzieckiem. Znaczy jesteś dzieckiem, tylko myślisz, że nie jesteś dzieckiem, a jesteś, a w ogóle dla mnie i dla mamy to zawsze będziesz. Ja sobie zdaję sprawę, że, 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 że wy to wiecie, że robicie to. No ale jako rodzic czuję się jednak w obowiązku, żeby uświadomić ci... Uświadomić ci, że mimo tego wszystkiego zawsze będę ci przypominał o zapinaniu pasów.
Dziecko się zapina, gdy rodzic przypomina.
Klub Pancernika kropka p l.
Kopalnia Bełchatów. Planujemy w przyszłości zamienić ją w dwa największe jeziora w środkowej Polsce. Udało nam się stworzyć górę Kamieńsk, która jest na tyle malownicza, że warto na nią wjechać i ewentualnie zjechać. W całym kraju zasadziliśmy ponad czterdzieści milionów drzew i krzewów. A pod stworzonym przez nas jeziorem spokojnie podpisałaby się natura. P G E, Polska Grupa Energetyczna. Robimy prąd, góry, jeziora i lasy.
My Little Pony, baw się kucykami My Little Pony. W kryształowym królestwie, gdzie przygód jest moc, wśród przyjaciół miło płynie czas. My Little Pony.
Nowe błyszczące kucyki, wyjątkowe kucyki oraz kucyki księżniczki.
Nie ma się czego wstydzić. Niemal co trzecia osoba może cierpieć na grzybicę paznokci. To, czego potrzebujesz, to unikalny preparat Scholl Fungal Nail Treatment. Jedno wygodne w użyciu opakowanie zabija dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięć dziesiątych procent grzybów powodujących grzybicę paznokci. Zapobiega ich rozprzestrzenianiu się, a później chroni paznokcie przed ponowną infekcją. Uwolnij Twoje stopy od grzybicy paznokci. Wybierz Fungal Nail Treatment marki Scholl. Dowiedz się więcej na scholl kropka com kropka p l.
Reklama.